Dzisiaj mamy samochód, samochód Peugeota Partner. Wygląda samochód jak samochód. Yy, problemy są dwa. Po pierwsze, jak się przykręci kluczyk, no niestety miga impo. Samochód nie zapali. Był tu jakiś mechanik, mechanik powiedział, że nie, nie da się, nie łączy się z komputerem. Sprawdziłem tutaj wszystko tak ogólnie. Założyłem, że w tym modelu jest zamontowane auto alarm. Niestety odcina prąd. Odcina prąd i po prostu to się teraz tego nie stosuje. I po prostu trzeba to tak zrobić, żeby nie odcinało prąd, ale żeby samochód palił. Druga rzecz jest, że oryginalny przełącznik nie ma świateł krótkich. Wiadomo, że to ma dwadzieścia pięć lat, po prostu przypaliło się. Ja już to spróbowałem. Tutaj mam kancynowy. Na nowym już działa, tylko fizycznie trzeba będzie tutaj zamontować. Tutaj dokładnie sprawdziłem, na niebieskim pinie nie było prądu, na nowym jest. Także jedno mamy znalezione, po prostu przełożnik. Zamontujemy nowy, a tutaj po prostu zrobimy tak, żeby auto alarm nie wyłączał. Po prostu jest tak zrobione, że wyłącza samochód, czyli po prostu jak alarm się uzbroił, niestety samochód, mimo że alarm działa, samochodu nie można uruchomić, po prostu odcina napięcie. Trzeba teraz zrobić tak, żeby napięcie było i samochód zapali i będzie jeździł. Jak będzie samochód, yy, napięcie, będzie napięcie na moduły, no i impuls zgaśnie i samochód będzie palił. Także zaczynamy. No i tak moduł I M P O było wyłączone zasilanie, dlatego mrugało, ponieważ ten moduł alarmu wyłączał prąd na I M P O. Wiadomo, że to trzeba było ominąć, czyli teraz jest tak poprawnie. Czyli teraz jak przykręcimy, kluczyki gasną, samochód powinien zapalić. Pali na raz. Czyli cała przyczyna była w tym, że samochód nie chciał po prostu palić. Nie to, że nie łączył się z komputerem, tylko po prostu wyłączało zasilanie. Co wyłączało? Kiedyś było zamontowane tak zwany moduł, moduł alarm z centralnym. Nie ma kluczy, nie było wyłączone, dlatego nie zapalił.